Yy, tradycję trzeba podtrzymywać, oczywiście. Tak jak w, w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym drugim też, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym <laughs> niestety nie. No i będę oblewać y, ludzi wodą na Bedwars, nie? O, siema. Nie no, pomóż mi, kolego. No, muszę na duo grać, no niestety, bo nie ma ludzi na solo. Ty, świąteczna ma mapa. Świąteczna mapa, ale kto, ale ktoś święta pomylił. To chyba nie te. O, siema. Elo mordo. Patrz. Patrz to. Biedny zielony, nie. Ty, ja mam lepszy pomysł. Podoba ci się? Aha, aha. <laughs> Kocham takie coś. Dzięki, starałem się. Aquapark. Aquapark. Oj. Taki, no malutki. Nie! A. Powitajmy Hypixel. Do you like my... Do you like my aquapark? <laughs> Spadaj. Kocham Minecraft. Okej. To ja się tu starać nie muszę, żeby tutaj coś robić. Jednak muszę. Żartowałem. O. Nie! Błagam, nie, nie zabijaj mnie. Nie, nie rób tego. Dziękuję ci. Do you like my aquapark? Muszę tak napisać. What are you doing? Tutaj, bo się boję, że mi wyleci nagle i powie ha ha ha, nie rozlejesz se wody. Dobra. <laughs> Mój teammate nie ogarnął, ty. Chłop, co nie ogarnął, co się dzieje, ty, w tym życiu śmiesznym.
I kocham również akcję tych żółtych na to, że oblewam im łóżko wodą.
Elo. Nie! Ja się, ja się naprawdę prześwietnie bawię. Poróbmy może jakieś śmieszne... Oj, kile. Oj.
Oj, no żartowałem. Nie! Siema, siema, witam wa- was w poradniku, jak zalać, y, em, jak oblać ludzi wodą. Spadaj, gościu. Ty też. No siema. <laughs> Oni jeszcze nie, nie wiedzą. Ci, ci tutaj zaraz stanie. Także co, do góry. Bo całe to będzie zalane wodą, jakby cały ten podest. Ym, I przeciwnicy się tutaj nie dostaną. Za nic w świecie. Ja jestem zadowolony, nie? Taki wielki kloc wody. <laughs> Do you like my aqua park? <laughs> Do you like my aqua park? <laughs> O, mogę wyżej, dobra. To nie robię wyżej. Spadaj, gościu. Oj. Ja, kolega, co ty, co ty robisz? Okej. O nie, gościu ma jak zbroję. W sensie się wkopałem. Dobra, dzięki za, za oglądanie. Godzina, godzina materiału. Myślę, że styknie. Trzymajcie się. Elo.